Proszę sobie otworzyć najpierw skrypt na stronie czwartej, gdzie macie opis mapy wschodu. Jest to kolejna mapa, jej autorem jest mistrz Mozi, który żył około roku pięćset przed naszą erą. I e, wykonując tą modyfikację mapy krajobrazu wewnętrznego na wschodzie Chin, w bliskości morza, wybrzeża Pacyfiku, ta mapa będzie działała na choroby spowodowane wilgocią i wiatrem, bo tam w tym rejonie, ze względu na to, na bliskość morza, gdzie jest wilgotny klimat i wieją wiatry, ten patogen, który często wpływa na to, co na nasze choroby, na wnętrze naszego ciała, na dolegliwości, powoduje określone dolegliwości, to właśnie ta mapa będzie stosowana wtedy, jeżeli mamy do czynienia z wilgocią wewnętrzną i z wiatrem wewnętrznym. Do poruszenia i wypędzenia z ciała tych dwóch patogenów. Wpływa korzystnie na ścięgna i na skórę i stosuje się do masowania kobiet i dzieci. Oczywiście to nie oznacza, że nie możemy pomasować stosując tą mapę mężczyznę. Możemy, bo mężczyzna też może mieć wilgoć i wiatr. O dzieciach tutaj mówimy z tego powodu, że element drzewa, wschód, bo mamy do czynienia z mapą wschodu, który wschód jest jako strona świata związana z elementem drzewa. Drzewo jest związane z wiosną i wczesny okres życia człowieka, dzieciństwo, związane jest właśnie z wiosną. I dlatego ta mapa będzie przydatna też do masowania dzieci jako wczesnego etapu życia człowieka. Masaż wykonujemy na poziomie głębokim i kolejność jest dowolna. I jeżeli popatrzycie teraz na samą mapę, tą pierwszą, którą macie w skrypcie, to widzicie, że mamy tutaj różne obszary ciała i narządy wewnętrzne, które będziemy masować.
Możemy masować tylko i wyłącznie kciukiem i tak jak powiedziałam, kolejność może być dowolna. I żeby nie było tak łatwo, to od razu zaznaczam, że to jest mapa, która ma chyba najwięcej mnie znanych możliwości, zarówno co dotyczy ilości powtórzeń, kręcenia lub uciskania i kolejności masowania. Nie ma drugiej takiej mapy, która daje aż tyle możliwości. Także proszę zapamiętać, że kolejność jest dowolna, że można masować tylko kciukiem, ale można też używać innych palców. Oczywiście wtedy bierzemy pod uwagę, co masujemy i stosujemy odpowiedni palec do masowanego przez nas narządu. I co dotyczy ilości powtórzeń, to możemy stosować liczbę dziewięć i też wielokrotność oczywiście dziewięciu, tak jak zawsze. I spojrzenie może być takie, że liczba dziewięć, tak jak często stosowana w innych mapach przez nas, jest taką liczbą optymalną, bo <clears throat> to jest maksimum yang. I jeżeli stosujemy liczbę dziewięć, to najmocniej poruszamy, bo wprowadzamy energię w ruch, na przykład kolistymi obrotami, kiedy po zaprzestaniu tego kręcenia ta energia dalej, zmieniając to yang, które narasta do swojego maksimum, na yin i ta energia dalej się kręci. I stosując liczbę dziewięć, możemy na to popatrzeć w ten sposób, że stosujemy tą liczbę też idealną, bo trzy razy trzy to dziewięć i to jest liczba nieba, ale też e, liczba dziewięć związana jest z elementem metalu. I co decyduje o tym, czy zadziałamy poprzez liczbę metalu na przykład na problemy skórne, też przy problemach alergicznych można tą mapę zastosować i, i tą liczbę. <clears throat> Czy to jest po prostu ta liczba dziewięć, którą często stosowaliśmy jako taką liczbę idealną? Decyduje nasza intencja, bo intencja powoduje, że energia idzie tam, gdzie postanowiliśmy ją swoją intencją wysłać i tam ona dociera. I w związku z tym, jeżeli na przykład <clears throat> stosujemy mapę wschodu i liczbę dziewięć i chcemy zadziałać na problemy skórne, to można w tej intencji przed rozpoczęciem stosowania tej mapy jakby zaznaczyć, że działamy przez liczbę dziewięć na problemy skórne. Możemy też stosować liczbę osiem, I wielokrotność ośmiu to jest liczba drzewa. Drzewo e, powiązane z, z wątrobą, z pęcherzykiem żółciowym i poprzez e, funkcję tych narządów ze ścięgnami e, będzie działało na problemy na przykład ze ścięgnami. Także albo stosujemy liczbę dziewięć, jeżeli chcemy pomóc na problemy skórne, albo stosujemy liczbę osiem, jeżeli osoba przez nas masowana ma problemy ze ścięgnami. Problemy ze ścięgnami też mogą być różnego rodzaju. Może to być nadmierne napięcie ścięgien z takim brakiem możliwości rozluźnienia tych ścięgien lub wrażliwość ścięgien nadmierna, czy wręcz częste jakieś kontuzje z powodu słabości ścięgien. I to wtedy też jest jakiś niedobór. Na przykład to może być związane z niedoborem krwi wątroby, że te ścięgna są słabo odżywione i w związku z tym bardzo często dochodzi do różnych naderwań, kontuzji lub ta osoba odczuwa bóle w ścięgnach. I wtedy przez tą liczbę osiem możemy podziałać na ścięgna. Co dotyczy uciskania i kręcenia, to generalnie stosując tą mapę, stosujemy uciski tylko i wyłącznie. I dzisiaj zastosujemy tą wersję. Dzisiaj zastosujemy liczbę dziewięć, będziemy działali na problemy skórne i będziemy tylko uciskać. Staramy się uciskać mocno, ale też proszę dzisiaj bardzo uważnie obserwować, w jak różnorodny sposób można uciskać i jaki efekt może to wywołać. Bo y, można uciskać w taki sposób, że wzmacniamy, tak jakbyśmy pompowali energię i wpychali do środka. To jest mniej poruszające i bardziej y, wzmacniające. Możemy uciskać tak, że nacisk to jest aktywność, a wycofanie się, rozluźnienie własnego palca i takie obserwowanie, jak to, co wcisnęliśmy, powraca na swoje miejsce i powoduje, że nasz palec wychodzi z tkanek i staramy się rozróżniać fazę aktywną, yang, i bierną, Kiedy w bierny sposób jakby wy, wychodzi palec z tych wygiętych tkanek. I taki sposób uciskania i biernego wycofywania się, kiedy jest przez nas stosowana w sposób świadomy i celowy, ta zasada yin i yang bardziej będzie poruszać. Także uciskamy, staramy się uciskać mocno, ale nie w taki sposób, że tylko tak uciskamy i uciskamy i uciskamy, bo to szczególnie przy dużym napięciu może wywoływać u osoby masowanej wręcz irytację. To proszę na to zwrócić uwagę, w jak różnorodny sposób można uciskać i jak to można odczuć. I najlepiej też poćwiczyć w domu na sobie, żeby się nauczyć to odróżniać zarówno poprzez to, co czujemy w palcach, jak i poprzez odbiór przez własną stopę i przez własne wnętrze. Czy nas to bardziej porusza i jest to przyjemne, czy właśnie to jest takie naciskanie jednostajne, które może powodować irytację, bo jeżeli ktoś jest bardzo zablokowany i ma nadmiary i tak jednostajnie mu tam będziemy ten palec wciskać i wciskać i dłubać i dłubać, to może to być bardzo wkurzające.
E, czyli co masz na myśli, mówiąc, że żeby wzmocnić, to tak jakbyśmy pompowali, bo dla mnie pompowanie to właśnie takie jednostajne tak. Więc jak to, jak to odróżnić, żeby jednak nie było irytujące, a żeby dopompować?
Tak.
Żeby to był ruch wzmacniający, powiedzmy.
W taki sposób, że nasz palec nie powinien być sztywny i to pompowanie i te uciski nie powinny być jednostajne, tak jakby to komputer zaplanował e, interwały, które są idealnie równe. To jest tylko e, idea człowieka, bo w naturze nie występują żadne interwały, które by byli idealnie równe. I stosując e, zmienność tempa, uzyskujemy mocniejszy efekt poruszenia. I to dotyczy wszystkich map, nie tylko tutaj tego uciskania. Jeżeli na przykład masujemy jezioro Górskie i mamy sześć ucisków, to jest ucisk, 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 ucisk. I taka zmienność, tak jak wiatr w przyrodzie wieje i porusza gałęziami, to jest właśnie ta zmienność tych podmuchów. Tak masując i uciskając i kręcąc, możemy wywołać, rozumiejąc tą zasadę, że jednostajność nie występuje w naturze, większy efekt poruszenia. I tak może być też z tym wzmacnianiem przez takie to pompowanie. Także myśl, intencja jest taka, że uzupełniasz przez to, że masz obfitość energii we własnym palcu, który nie jest usztywniony i ty przez to wejście w tkanki przekazujesz Qi. I wycofujesz się i ponownie z kolejnym uciskiem myślisz o przekazaniu Qi, a nie o tym, że tylko uciskasz. Także palec nie powinien być taki sztywny jak jakiś przyrząd. On ma być miękki i odżywiać. I taka myśl, która za tym stoi, będzie powodowała, że bardziej uzupełniamy. I może nawet być kombinacja obu sytuacji, że ten ucisk i wycofanie się. Ucisk jako yang, ale z taką myślą, że przekazujemy Qi, które wychodzi z naszego palca, a wycofanie się tego palca, kiedy tak jakbyśmy coś z tego otworu z kolei zabierali i wtedy jest ruch dośrodkowy i odśrodkowy do wewnątrz i w kierunku peryferii, powoduje, że to poruszenie jest głębsze. Także można odżywiać poprzez wciśnięcie i poruszać przez to wycofanie się tego palca w sposób bierny, tak jakbyśmy z tej dziurki coś wyciągali i wtedy będziemy i odżywiać, i poruszać. Także można tutaj się pobawić właśnie w to, co czujemy i w jaki sposób można, uciskając, bardziej poruszyć i też odżywić. Czy to jest jasne? Tak? I teraz jak będziemy masowali, bo jest oczywiście kolejność dowolna i teraz od Was zależy, w jaki sposób tą stopę potraktujecie i w jakiej kolejności przejdziecie poprzez podeszwę, masując to, co tam mamy zaznaczone, z czym jest to energetycznie powiązane. Ale dlatego, że my tutaj musimy masować mniej więcej w tym samym tempie i to samo, to ja zaproponuję, jak będziemy masować, w jakiej kolejności i dlaczego.
Czy kolejność jest uzależniona od, na, od przypadku, y, czyli od e, objawów? Czy to...
Jest z tym powiązana i można to rozpatrzyć i to będzie bardziej jasne, jak jutro zrobimy inną kolejność i będziemy tylko kręcić zamiast tylko uciskać. Także, <laughs> także to wszystko...
Aha. Aha! Tak się dziwiłam, że nie ma, że nie ma kręcenia.
Także jest tak, że
A jest, a jest ucisk i kręcenie też tak może być?
nie.
Nie.
Albo to, albo to.
Albo to, albo to.
Tak.
To dobrze.
I teraz,
Je- jeśli chodzi o piętę, y, która jest szerokim, uciskamy w linii czy w jeden punkt?
no właśnie, też są różne możliwości. Dzisiaj zrobimy jedną możliwość, jutro drugą. Dobrze? Także dzisiaj będzie tak.
Jestem.
<laughs> Dzisiaj zaproponowana kolejność przeze mnie jest taka, że zaczynamy od pięty i zaczynamy od strony wewnętrznej w kierunku zewnętrznej. Ja to sobie zaznaczyłam szybkami, strzałkami, przepraszam, szybka to po czesku. Wam dałam czystą mapę, ale tak podpowiadam, że można strzałkami sobie zaznaczyć e, kolejność proponowaną, jak będziemy teraz masować. Także masujemy piętę od wewnętrznej strony w kierunku zewnętrznej i będziemy ją rozmasowywać tylko przez uciski i tylko kciukiem. Także można to zrobić tak, że po prostu, ja to oczywiście pokażę jeszcze na stopie, ale uciskamy chodząc po tej pięcie w ten sposób, do góry, do dołu. I jeżeli sobie uświadomicie, przez jakie obszary przechodzimy w kierunku pleców, na dole mając odbyt i odbytnicę, to jest to trochę tak, jakbyśmy popatrzyli na brzuch człowieka z boku. Także idąc od wnętrza, masujemy brzuch pod pępkiem. Także masując piętę, jakby działamy na brzuch pod pępkiem. I masując dalej w kierunku zewnętrznej części pięty, przechodzimy w głąb jamy brzusznej. Pomasujemy jamę brzuszną, organy wewnętrzne w jamie brzusznej. Jak już jesteśmy po środku tej pięty, to możemy zejść na dół i pomasować dolną część pięty, odbyt i odbytnicę. I potem idziemy w takich właśnie liniach góra-dół po pięcie do bocznej części brzucha, części lędźwiowej i do pleców. Także masując piętę w ten sposób zaproponowany przeze mnie teraz, jakby przechodzimy z przodu ciała do tylnej części ciała i masujemy plecy. I rozmasowujemy właśnie tylko przez te uciski kciukami. Jak pomasujemy plecy, to będziemy szli w górę po tej zewnętrznej krawędzi i masujemy nerki, wątrobę i serce w tej kolejności. Także idziemy w górę. Nerki masujemy małym palcem, wątrobę serdecznym, serce środkowym. Także będziemy stosowali tutaj różne palce, nie będziemy masowali tylko kciukiem, aczkolwiek byłoby to możliwe. I w danym miejscu związanym z nerkami po prostu małym palcem naciskamy dziewięć razy. Potem wątrobę dziewięć razy uciskamy palcem serdecznym i serce środkowym palcem uciskamy dziewięć razy.
Potem będziemy masowali środek podeszwy, też od dołu w górę. Także masujemy jelita, uciskając jelita wskazującym palcem dziewięć razy, śledzione dziewięć razy wskazującym palcem i żołądek dziewięć razy wskazującym palcem. Na samym, na samej górze mamy jeszcze płuca, one są już w tym dołku pod poduszkami. Płuca będziemy uciskać dziewięć razy kciukiem. I potem przechodzimy do masowania wewnętrznej strony. Zaczynamy małym palcem masować miejsce związane z pęcherzem i narządami płciowymi, uciskając dziewięć razy. I potem mamy brzuch, pierś, gardło i nos. Bardzo łatwo też zapamiętać, bo jest brzuch, pierś, gardło i nos. Też idziemy od dołu w górę i będziemy te miejsca masować przez uciskanie dziewięć razy kciukiem. Także teraz już będziemy masowali tylko kciukiem, idąc dalej w górę. I potem masujemy kolano, biodro, łokieć i bark. I właśnie w tej kolejności, także teraz jakby idziemy z zewnętrznej, od zewnętrznej krawędzi w kierunku wewnętrznej. I też kciukiem masujemy te poszczególne miejsca, uciskając dziewięć razy. I dochodzimy do palców i będziemy masowali palce w kolejności od dużego do małego. I widzimy, że duży palec to głowa i kolejne palce związane są z kończynami górnymi i potem dolnymi. Także odwrotnie niż szliśmy pod palcami, bo tu mieliśmy kolano, biodro, także kończynę dolną i od dołu szliśmy do kończyn górnych, łokieć i bark. Potem wchodzimy na głowę, a potem z powrotem schodzimy rękami do nóg.
Dobra, czyli piętę robimy od zewnątrz, od wewnątrz na zewnątrz.
Od wewnątrz na zewnątrz i potem się po plecach spinamy w górę do narządów.
Tak. Potem od zewnątrz do wewnątrz, czyli kolano, biodro, łokieć, bark do
Potem narządy.
Tak? I potem z powrotem w drugą stronę.
wewnątrz. I potem głowa od dużego do małego.
Tak. Tak, tak.
Taki.
Mhm.
Ale i to jest takie logiczne. A jak, y, a jak jest dowolność, to, to znaczy, że mogę zacząć zupełnie od środka.
Jak jest dowolność, to e, zastosujesz swoją logikę.
Czyli wszystko.
I lepiej, żeby to miało logikę.
Okej. Okej.
Także jest dowolność, ale dowolność nie oznacza chaos, tylko mądrość i zrozumienie.
Mhm. No. Mhm. Że, mhm. Mhm. Okej.
To jest dowolność. <laughs> A nie, że tam sobie będziemy skakali.
Ale Bo, bo to jest naj, najładniejsze tak.
Może trzeba poczekać z tą dowolnością.
Musisz mieć jakąś koncepcję, że.